Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Radowity. Słuchajcie, dzisiaj pierwszy odcinek z gościem, który gra na telefonie. Także słuchajcie, bardzo fajnie. Jeżeli chcesz wziąć udział w mojej serii, tam na dole zostaw komentarz lub zrób zgłoszenie hasztag maligiganci, hasztag radowity. Pamiętaj, że w komentarzu musisz napisać, ile masz lat, ile masz filmów. Jeżeli chcesz dołączyć tutaj na listę, o, tutaj na listę, o, to subskrybuj teraz kanał, łapka w górę, wtedy cię na nią wrzucę. No i chyba to by było na tyle. Więcej nie przedłużam. Pamiętaj o kodzie w sklepie Radowity, myślę YouTube, będzie bardzo miło. Dobra, mordeczko, powiedz, ile masz lat, ile masz winów, jak się nazywasz i e, na czym gra, na czym, na jakim, wiesz, grasz. Dawaj, jedziemy.
Mam dwanaście lat, mam na imię Maciek, mam sześćset siedemset winów, gram od trzeciego sezonu.
Okej, i grasz na telefonie, tak?
Tak.
Także, jeżeli są też jacyś telefoniarze, to zapraszam. A my lecimy. one v one, ready?
Mhm.
Okej, let's go.
O nie, z- zapomniałem, trzy do góry zrobiłem. Ale...
Dobra, nic się nie stało.
O, edit mi się nie...
Oj, oj. Oj, oj.
No pompa!
Aj.
O Jezus, co ja zrobiłem?
Ja spadłem w ogóle. <laughs> Ojej.
O Jezus, ale bym spadł. Dobra, przeszedłeś przez ścianę.
<laughs> Dobra, mordeczki, słuchajcie, jeżeli teraz mnie zafollowujesz na Instagramie Radowity, to ja niektóre osoby również zafollowuję, to bym się gdzieś pokazał. No i chyba to było na tyle. Lecimy na meczyk duo. Wpisujcie kod w sklepie Radowity, myślnik YouTube, będzie bardzo miło. Napisz, że wspierasz, a przypnę ci serce. Cześć. Dobra, mordeczki, słuchajcie, jesteśmy już w meczu duo razem z Boziem, z naszym telefoniarzem i lecimy sobie na zgubne ziemię. W sumie tam dawno nie byliśmy. I ja sobie chyba polecę na podłużną. Czy ty to lecisz na podłużną? Jedna ekipka leci.
Ja sobie tutaj polecę.
Mhm, ale to ja sobie też tam.
To ja biorę tą skrzyneczkę na górze, jak będzie.
Okej, okej, okej. Musimy na jedno polecieć i jeszcze ziomki są na...
O, mam...
Na blisko jest gościu.
O, to tak.
Plecy jeden.
Daj jakąś broń, kurczę. Jakaś broń, jakaś broń, jakaś broń.
Leży.
Nice, super.
Dwóch leży.
Nice, kurde. A widzicie, mówicie, kurde, że na telefonach się nie da grać. A tutaj ziomek, kurde, już zrobił dwa fragi. Skurczybyk. Nie ma tu nawet skrzynki, kurde.
Ja piję Jack w tych.
Okej.
O, tu masz skrzynkę, otworzyłem ci ją, coś tam złotego ci.
Masz tam jakąś broń?
Ta digla masz.
Okej, super. Sobie postrzelam. Idę do kamieniołoma, pokopać trochę. I może skrzynka jest.
Ja sobie piję typek.
Jest skrzynka, bo widzę. Sekundka, dobra, dasz tam radę poczekać chwilę?
Żeby mnie nie znaleźć w tych krzaczorach, dobra, nie znajdę.
A on tam jest obok ciebie?
Ta.
Idę, idę.
Czekaj, spróbuję go porobić.
Idę, idę.
Leży? I drugi od boku.
Okej. To moje, śmierdziuchy. Gdzie on jest? Dwóch tam masz.
Leży.
Dwóch jeszcze, jeszcze.
O fuck.
To moje, moje, moje.
Ja uciekam.
Leży jeden.
Ja mam pięć H P, ja mam pięć H P, spróbuj się.
Zero ma. On ma zero. Spokojnie, on ma zero H P. Leży.
Nice.
Wszyscy?
Chyba tak.
Kurde, piechota O P. Full strong. Kurde, ile to osób w ogóle poleciało?
No, troszkę dłużej ich poleciało.
Okej.
Ile masz fragmentów? Nice.
Mam dwa.
My, oni, oni mnie cały czas podjeżdżali.
Bandaże mam, chcesz?
Nie wiem, właśnie mam, mam, mam.
Okej.
Oni, oni nie zlutowali nawet to wszystko, od razu mi podjeżdżali.
Mhm.
Dobra, mamy nawet dobry lut.
Bandaż mam.
Dopij. On tutaj pierdzi gdzieś tam jedzie, gdzieś tutaj za tą górką. A strzelałem się jeszcze tam.
Gdzie? Tam za górką?
Ta, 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 jeszcze tu jest typek na pierdziku, tutaj za drzewami.
Okej, to idę.
Maloa, minus osiemdziesiąt siedem. Jeszcze się apteczką leczył.
Okej. Dobra. Idę. Pędzę na lotni. Drugi jeszcze tam jest.
Wiem, wiem, wiem właśnie.
Leży jeden.
Nice. Podjeżdżam tego. Mam minus sto.
No, super. No i drugiego, drugiego. Powiem ci, że piechota, kurde, to jest naprawdę zajebista broń.
No, jeżeli ma się dobrego tego aima, to się do niego tak, te, na takiego T V albo ciebie. To jest...
Naprawdę, ja kurde z tej piechoty serio, O P bardzo.
Masz, y, tu masz apteczkę.
Okej, dobra, idę.
Typy się tam strzelają.
Mhm. Masz apteczkę, dałem ci. Typek nas mnie podjeżdża. Dwóch typa.
Okej.
Leży?
Leży.
Nice.
Kurde, mam takie przyzwyczajenie, że w ogóle P M-ami nie gram. I wiesz, kurczę. Tu masz beczkę, beczkę masz, beczkę tu masz.
O fuck, plecy, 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 plecy. Chyba o nich mówiłeś.
Nie mogę się podnieść. Nie, właśnie nie o tym, wiesz.
O nie, nie mogę się ruszyć. Czekaj, wejdź, spróbuj, o. O kurde, strefy nie mamy?
Spokojnie, spokojnie. Leży jeden.
Jakbyś mi to otworzył, to bym wyszedł tylko do strefy. O.
Nie mogę nic zrobić.
Dobra, mam dwadzieścia sześć H P. Zabili go chyba.
O! Okej, okay, podnoszę cię.
O kurde. A gdzie jest ta apteczka?
No nie, no co jest grane? Kurde, Bolek, nie podniosę ci chyba.
Czekaj, podnieś, podnieś. Czekaj, weź tu, otwórz. O. Osiem H P. Dobra. Będziesz budował, ja się będę leczył?
Ja buduję, ja buduję, ja buduję, tak, tak.
Dobra.
To przeładuję. Podchodzą.
Dwóch czy jeden? Czy jeden. Czekaj, osiem, dwa, jeden. O, sorry.
Oj.
O fuck, maloła, maloła, maloła. Idzie dobić.
Skocz.
Masz jump albo coś takiego? O.
Co jest grane? Nie mogę edytować. Leży.
Brawo.
Dobra. Tam gdzieś be...
Gdzie jest strefa?
Daleko? Ja mam launchpada jeszcze, jak chcesz.
Mm. O, tu znajdziemy na luzie.
Okej. Tam gdzieś jeszcze była...
Kurde.
Ee, beczka gdzieś była, nie?
Beczka.
Okej.
Tylko że chyba lekko nie mamy trochę czasu na...
I rifta mamy, rifta mamy, rifta, rifta mamy.
O, rifta, rifta. To używamy?
Czekaj, poczekaj, poczekaj, ja idę po apteczkę, sekunda. Nie mogę. Użyłeś już?
Nie. Dobra.
Dawaj, używaj, używaj.
Będę mógł tą tego beczkę?
Wziąć beczkę?
No ty wziąłeś.
Tak, dam ci, dam ci. Aha, dam ci, dam ci, dam ci, dam ci, dam ci, spokojnie. Ja mam jeszcze kewy, więc spokojnie.
Ja mam cztery potki, no.
Okej, okej. Eee,
Ja chyba mam ognisko, jak się nie mylę. Nie, nie.
jeśli byśmy, kurczę, pole... masz ognie... Aha, to super. Jeśli gdzieś polecieli, to bym się uleczył. Gdzieś jakimś, kurde, bandażem jakbyś...
No, nie ma właśnie.
Coś.
Ej, ale tu gdzieś blisko jest ognisko ch- chyba.
Mhm.
I może być niewypalone.
Tu chyba gdzieś jest, nie?
Tu gdzieś. No, no, no.
Tu jest, tu jest.
Tak.
Niewypalone. Dobra, chodź tu. I pięćdziesiątka jeszcze.
O, tu.
A nie, nie pięćdziesiątka, ale... Trzymaj. Beczka.
Okej. Dobra, fajnie się ta gra składa.
Mhm.
Kurde, te kulki lekko trochę zbyt O P są.
No, bardzo to. Bo się lecą.
O, tutaj jest jedna.
Drop. Przy dropie chyba ktoś jest, albo mi się wydaje. Dawaj na dropa, co?
Chodźmy po drodze. No, no. Leci, leci. Dobra, leci.
Dobra, leci. Ojej, co zafulkowałem, kurczę.
Link. O, mogę zabrać.
Mamy... Tak? Eee, a rifta? Dasz radę jakoś? Ja mogę rifta chyba.
Ta, ta, ta.
Okej, no to super. Ja sobie wezmę. O, to.
Dobra, mamy dwanaście fragów. Jest nice.
No i spoko. Ty masz też sześć?
Ale... Ta, ta, ta.
No powiem ci, że kurde, tam jak w, tam ładnie wyratowałem.
No, no. <laughs> Nie.
Bo kurde.
B. Jakby ten typek z tego granatnika nie, wy... nie walił, to ja bym chyba o tym padł.
Mm.
Dawaj tutaj na tą górkę. No dobrze, osiem typa zostało. Chociaż mamy kewa. Jest dobrze.
Dobra i tyle.
Czekaj, ja tu do gejzerka poleciałem. Idę już do ciebie.
Ja bym potrzebował y, coś do leczenia.
Tam jest bullfight.
Aha, widzę. Może trafi coś, kurczę, byłoby spoko. Niestety.
Skolapsuj, skolapsuj.
Mogę skolapsować? Na czym stoi? Oj, to już nie będę ko...
Niestety.
Ja im tu niszczę.
Tak?
Ta, to jest na jednym, na dwóch schodach.
Okej. Ja tam chyba nie widzę, wiesz?
Zniszczyłem.
Dobra. Możemy tam podjechać, jakbyś chciał.
Dobra. Leci, leci, leci. Zabiję!
Nice, super. Ja tam podlecę, dobra?
To weź szybko, szybko, bo oni, jeden leży, a oni się tam healują.
Okej. Ja już podlatuję. A, a, a gdzie oni tutaj są?
Nie wiem właśnie, nie wiem. Jeden, a drugi ma minus trzydzieści dziewięć.
Okej.
Musisz ich poszukać lekko. Masz ich?
Nie, ale gdzieś tam są chyba, usłyszałem.
O, tutaj, tutaj na dole są w tym boksie. Chodź. Ja ich mam. Tam mam ich.
Okej.
Minus osiemnaście.
Okay. Ojejciu, nie mogę... Zabił mnie. Nie mogę dziewięćdziesiątki zrobić, kurs. Dobił mnie, dobra.
Dobra, to ja uciekam. Co?
I ciebie też. Nie, coś się kurczę spierdzieliło.
Mój ryj się rozpalił.
Dobra, mordeczki, jeśli wam się odcinek spodobał, to wiecie co robić. Chcesz kogoś pozdrowić?
No, pozdrawiam mój cały team A G M i... No.
No, więc e, ogólnie team tutaj kolegi znajdziecie w opisie, możecie zasubskrybować, będzie na pewno bardzo miło, bo chłopaki starają się o kont, a my zrobiliśmy dwanaście fragów. Niestety nie wygraliśmy w meczu, ale nie każdy odcinek musi być przecież taki idealny. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!